Ruch Społeczny, nowa partia polityczna, którą zarejestrowano jako wspólną inicjatywę Agrounii i Porozumienia, miała zagwarantować obu ugrupowaniom wspólny start w nadchodzących wyborach parlamentarnych. Agrounia i Porozumienie połączyły siły na początku lutego 2023 roku. Niektórzy nazywali tę współpracę małżeństwem z rozsądku, inni projektem obliczonym na 1,5%. Dziś, gdy wiemy, że Agrounia z Porozumieniem nie pójdą do wyborów wspólną drogą, mnożą się pytania o szansę na przetrwanie obu ugrupowań. Jak podaje Interia.pl, w sobotę między Agrounią a Porozumieniem doszło do poważnych sporów. Powodem nieporozumień miały być polityczne ambicje Michała Kołodziejczaka oraz lenistwo przedstawicieli ugrupowania Magdaleny Sroki. W rozmowie z dziennikarzem RMF lider Agrounii zapewnił, że jego organizacja jest w stanie wystawić listy i wystartować samodzielnie w wyborach.
Na dzisiaj jesteśmy gotowi do tego, żeby wystawić sami listy i sami wystartować w wyborach i pokazać Polakom, że Polska im się należy.
Macie zdolność do tego, żeby wystawić listy w ponad 20 okręgach?
Oczywiście, że mamy taką zdolność. Proszę pana, Agrounia bardzo ciężko pracuje od dłuższego czasu. Nawet od jakiegoś czasu mniej nas widać gdzieś w mediach. Wykonujemy bardzo ciężką pracę w gabinetach, na spotkaniach w całej Polsce. Każdego dnia ja rozmawiam z naszymi ludźmi, którzy pracują w pocie czoła, żeby budować partię polityczną od zera. Jest to pierwsza partia polityczna budowana od zera, bez żadnych związków z Sejmem i z ludźmi.
Mhm. Ale wyklucza pan dzisiaj koalicję wyborczą z kimś?
Ja dzisiaj jestem skupiony na tym, że musimy być do tych wyborów gotowi sami. I jestem skupiony na tym, żeby ludzie uwierzyli w to, co ja mówię. Trzecia RP się wyczerpała.
Działacze Agrounii zarzucali, że Porozumienie nigdy nie interesowało się losem rolników, że projekt to chłodna kalkulacja obliczona na zatrzymanie miejsc w ławach poselskich. Już wtedy współpracę z Porozumieniem przypłaciliśmy tym, że struktury się posypały, mówi Onetowi jeden z działaczy Agrounii w Małopolsce. Rolnicy pamiętali, że Gowin jako poseł z ich regionu nic dla nich nie zrobił i nie chcieli z nim mieć nic wspólnego. Kołodziejczak zarzuca swoim niedoszłym koalicjantom, że Porozumienie nadal ma twarz Jarosława Gowina. Ten z kolei ma nie wiedzieć, co chce dalej zrobić. A według lidera Agrounii to nie Sroka, a Gowin ma o wszystkim w partii wciąż decydować. Dla mnie w polityce ważna jest przejrzystość, klarowność i jasny przekaz. Jarosław Gowin nie potrafi rozliczyć się z przeszłością, powiedział Kołodziejczak na antenie RMF. Magdalena Sroka twierdzi, że różnice programowe są zbyt głębokie. Michał Kołodziejczak, że Agrounia nie będzie koniem pocięgowym dla szlachty i liberałów. Ani Agrounia, ani Porozumienie nie mają zbyt dużego poparcia, co jest dziś celem Agrounii. W tej chwili bardzo dużo rolników zdecydowało się sprzedać zboże. Co dalej z dopłatami dla polskich rolników? Zanim odpowiem Wam na te pytania, zachęcam do subskrypcji kanału Rolnictwo. Znajdziecie tutaj przegląd najważniejszych wydarzeń z całego tygodnia, które mają realny wpływ na branżę rolniczą. Jak kształtują się ceny w skupie i jak wyglądają najnowsze prognozy plonów. To tylko ułamek pytań, na które znajdziecie odpowiedzi. Zapraszam do subskrypcji.
Celem Agrounii jest przekroczenie progu wyborczego i wejście do Sejmu. W wywiadzie udzielonym dziennikarzowi RMF lider Agrounii zapewnił, że jego organizacja jest zdolna do wystawienia własnych list wyborczych i samodzielnego startu w wyborach. Kołodziejczak podkreślił, że codziennie prowadzi rozmowy z zaangażowanymi członkami, którzy nieustannie pracują, aby zbudować partię polityczną od podstaw. Roch Kowalski próbował wyciągnąć od swojego gościa informacje, co doprowadziło do tak radykalnej zmiany zdania na temat niedawnego koalicjanta Porozumienia. Michał Kołodziejczak odpowiedział: jeżeli podpisuję z kimś porozumienie, chcę razem działać i na coś się umawiamy. Dajemy sobie pewien czas na realizację, to dotrzymujemy umów. Bardzo ciężko pracowałem w tym czasie. Całe moje środowisko pracowało, ale czasy chłopa pańszczyźnianego w Polsce dawno się skończyły. Ja nie będę pracował na liberałów, którym wydaje się, że sukces da im podporządkowanie sobie wszystkich pracowników w Polsce i każdy ma na nich pracować. Albo ktoś pracuje równo i uczciwie buduje Polskę, albo patrzy tylko na to, żeby coś skapnęło im się z czyjejś pracy, kontynuował prezes Agrounii w rozmowie w południe w RMF FM. Zostawmy na razie spory polityczne i zobaczmy, co ważnego działo się w ostatnich dniach w rolnictwie. W Brukseli odbył się protest rolników z państw przyfrontowych Polski, Węgier, Słowacji, Rumunii i Bułgarii. Strajk odbył się na rondzie Schumana pod Parlamentem Europejskim. Do Brukseli przyjechali przedstawiciele izb rolniczych, NSZZ Rolników Indywidualnych Solidarność oraz Związku Plantatora Buraka Cukrowego. W sumie pod siedzibą Komisji Europejskiej pojawiło się około 200 osób. Polska reprezentacja liczyła około 80 przedstawicieli. I chyba to zadziałało, bo Komisja Europejska uznała, że program zgłoszony przez polskie władze jest zgodny z unijnymi regułami oraz że jest konieczny, właściwy i proporcjonalny. Wartość pomocy nie może przekroczyć 250 tysięcy euro na beneficjenta i ma być przyznana najpóźniej do końca tego roku. Komisja za każdym razem sprawdza, czy nie dochodzi do zakłócenia sytuacji na unijnym rynku. 4 miliardy 700 milionów złotych tyle wynosi polski program wsparcia dla rolników, który zatwierdziła we wtorek Komisja Europejska. Celem jest wsparcie producentów rolnych, którzy obecnie borykają się z niedoborem płynności finansowej w związku ze wzrostem kosztów nawozów mineralnych oraz niestabilnością na rynku rolnym spowodowanym przez wojnę rozpętaną przez Rosję. W ramach tego działania wsparcie będzie polegać na ograniczonych kwotach pomocy w formie dotacji bezpośrednich. Eksperci z ośrodków doradztwa rolniczego bezpłatnie pomagają rolnikom w wypełnianiu wniosków.
Prezydent Andrzej Duda podpisał ustawę, która ułatwi budowę m.in. silosów zbożowych i pozwoli na przeznaczenie 445 milionów złotych na pożyczki na nawozy i środki ochrony roślin, poinformowała w piątek Kancelaria Prezydenta. Kancelaria tłumaczy, że zgodnie z nowelizacją budowa naziemnych silosów na materiały sypkie o pojemności do 250 m3 i wysokości do 15 metrów nie będzie wymagała pozwolenia na budowę, a jedynie zgłoszenia takiej budowy. Taka sama procedura dotyczyć będzie jednokondygnacyjnych budynków gospodarczych i wiat o prostej konstrukcji związanych z produkcją rolną o powierzchni zabudowy do 300 m2 przy rozpiętości konstrukcji nie większej niż 7 metrów i wysokości nie większej niż 7 metrów, których obszar oddziaływania mieści się w całości na działce lub działkach, na których zostały zaprojektowane. Premier Mateusz Morawiecki przebywał z wizytą w morskim porcie Gdynia. Głównym tematem wystąpienia było zboże z Ukrainy. Premier mówił o tym, że mamy obecnie do czynienia z ogromną suszą w Hiszpanii i Portugalii. Wskazał, że problemem są również powodzie we Włoszech, blokada Morza Czarnego oraz wojna w Ukrainie. I znowu kolejna perspektywa trwogi o to, co będzie, jeśli chodzi o północną Afrykę, Bliski Wschód i dostępność zbóż. Wskazał, że rząd polski nie siedzi z założonymi rękoma, tylko w momencie, kiedy kryzys się rozpoczął, zaczęli rozbudowę naszych możliwości eksportowych, logistycznych i transportowych. Rząd zapewnia, że przepustowość portów jest bardzo duża, że możemy miesięcznie wywieźć ogromne ilości zboża, dzięki czemu zdążymy opróżnić magazyny przed żniwami. Podnosimy dopłaty, ponieważ cena zbóż pszenicy na rynkach światowych na giełdzie spada. To powoduje, że musimy zwiększyć dopłaty. W konferencji wziął udział również wiceminister infrastruktury Marek Gróbarczyk. Minister powiedział, potwierdzając słowa premiera, jeżeli chodzi o zdolności przeładunkowe w naszych portach, to szacujemy je na około 1 000 000 ton w przeładunku miesięcznym, a więc tyle zboża i innych produktów agro jesteśmy w stanie wywieźć. Na polach zapowiadają się naprawdę ładne plony, pogoda temu sprzyja, zboża będzie dużo. I pytanie, gdzie zostaną zmagazynowane, skoro wielu rolników ma wciąż ziarno z poprzednich zbiorów. Dajcie znać, jak myślicie, czy rządowi uda się uratować rolnictwo i zatrzymać kryzys. Czy wyeksportują całe zboże przed żniwami. Michał Kołodziejczak walczy o polskie rolnictwo i o wieś. Jak myślicie, czy osiągnie wysoki wynik w wyborach, czy raczej niski? Dajcie znać w komentarzu. Jeżeli spodobał Ci się ten odcinek, zostaw subskrypcję i łapkę w górę, a moje materiały częściej pojawiać Ci się będą w proponowanych do obejrzenia filmach. Zapraszam również do poprzednich odcinków, które właśnie wyświetlają się na ekranie końcowym. Dzięki i do usłyszenia na kanale Rolnictwo. Cześć!